Dzień dobry, Aleksandra Gawęda z Biura SVERUM Nieruchomości. Dziś jestem na ulicy Łowickiej w dzielnicy Parkitka. To tutaj tuż za mną powstają nowe mieszkania w zabudowie szeregowej. Mieszkania na parterze będą charakteryzowały się dużym tarasem oraz częścią zieloną ogrodu. Wszystkie mieszkania mają osobne wejście do klatki schodowej.
W skład mieszkania wchodzą 3 pokoje, salon z kuchnią, przestronna łazienka, kotłownia oraz komunikacja. Mieszkania na piętrze dodatkowo przystosowane są do podłączenia bezinwazyjnej instalacji fotowoltaicznej. Dla wygody mieszkańców przewidziane garaże znajdujące się poza bryłą budynku. Dużym atutem jest lokalizacja, gdzie mamy dostępność terenów zielonych oraz bliskość alei brzozowej.
Także chętnych chcących kupić tutaj mieszkania zapraszam do kontaktu pod numerem telefonu 797 500 099. Pozdrawiam.